To nie jest gazówka.
Jak wrażenia na pierwszej strzelance? Śnieżne rękawiczki są.
Ta, prowizoryczne nasze.
<laughs> No dobrze, bez rękawiczek to by było umieralnia. A co, pierwszy raz dzisiaj?
Ta.
Dobrze, kurwa, nie ma to jak pierwszy raz przyjść na strzelankę w -8. <laughs> Chłopaki mają, kurczę, chrzest bojowy. <laughs> A co tam się wydarzyło?
No tam jest rest pilarzy.
Uważajcie panowie, bo wilki mogą grasować.
Nie no, co ty tutaj?
Śmieję się.
Tutaj jak się postaracie, to żubrem można spotkać.
O, z żubrem nie ma co stawać w szranki. <laughs>
Wolę z żubrem niż z dzikiem.
No chodźcie, chodźcie tu chłopaki.
A few moments later.
Jestem, jestem. No my właśnie robimy im plecy, zabłądziliśmy trochę. <laughs> No słyszymy pilarzy, słyszymy, ale... Bo poszliśmy na respa, który był rok temu.
Tam.
Dobra, słychać was, idziemy na pilarzy. No hej. Stary!
I specjalnie nie dałem respa, bo
Ja nie wiedziałem, gdzie wy jesteście, gdzie oni są, nie?
No my zrobiliśmy dwa kółka wokół tego terenu i stanęliśmy tu.
Ty, nikogo nie spotkaliśmy, ale słuchajcie,
Dobra, easy, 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 easy.
Nie, czekajcie, szybko, nie na szybko, na szybko.
to było przejebane, bo my idziemy, nikogo nie ma.
No.
I jak mówię, no dobra, zaraz kogoś trafimy, nie? I obeszliśmy cały do pierwszego respa.
Serio chcecie żwirownię? Serio chcecie żwirownię?
Ta, tu jest chujnia.
Tak, bo ten teren to jest tragedia, to się nie
A nie słyszeliście jak
My zwłaszcza obeszliśmy cały teren i wiemy coś na ten temat.
My tutaj dwa okrążenia zrobiliśmy, żeby was szukać.
Słyszeliście, jak krzyczeliśmy do was, czy nie?
Nie.
Nie?
Słyszeliśmy tylko pilarzy, jak już z tyłu.
No to dobrze, bo krzyczeliśmy, żeby ci dać suba i masz dobre
Bo dobrze, że dobre filmy masz.
Ja to
filmy
Tak.
nagrałem to, nagrałem to.
i uwielbiam cię.
No i super.
No, jesteśmy fanami największymi.
Zdjęcia potem. No i tak widzowie, tyle z tego strzelania, zdjęcie zrobione, wracamy do domu. A tak na poważnie to zmiana miejscówy, bo ta niestety okazała się niegrywalna. Na miejscu pilarze. Nie wiem, czy wywożą drewno, czy obrabiają, czy co tam robią, ale no są prace, a ty pamiętaj, że to jest hopa!
No wiem, no, spokojnie.
<laughs> Dlatego gazujesz? <laughs> O nie! Dobrze, gonisz tego Lancera też tutaj widzę, rajduwa jest z przodu.
Kurwa, wyprzedzimy go za chwilę.
<laughs>
Rajduwa to za nami jest.
O kurde.
Renault.
No, także widzimy się zaraz na żwirowni. Na miejscówie, na której jeszcze nigdy nas nie było. Pojawiliśmy się na drugiej miejscówie, a tu niestety mała wtopa.
To z gwoździa do ruchu.
Nie, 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 nie chodź, nie chodź, bo...
To ja wiem, ja tu już byłem, szukałem, chopie.
Dobra, my się możemy strzelać.
To chodź na bok, weźmiemy tutaj ludzi.
Bartek zgubił małą igiełkę 5 mm i teraz jest problem, żeby ją znaleźć, bo jak widzicie, no w takich warunkach jest to wręcz niemożliwe. No i co, jak nie urok, to sraczka. Pierwsza miejscowa nie wypaliła, a ta już na początku ma obsuwę. Nie wiem, co będzie z tego dzisiejszego strzelania. Patrzcie widzowie, jak ktoś nie wie, o co chodzi. Taka igiełka tu spierdzieliła.
Tu masz w środku.
No ale pokazuję, wiesz, bo jak mam pokazać, no.
No to, da.
O, taka ta, końcówka z pompki. I weź to teraz znajdź tutaj.
Gdzieś jest. Gdzieś jest, lecz nie wiadomo gdzie.
W końcu postrzelamy, nie? Dzisiaj. O proszę, jest sygnał. Mówisz masz. Dawaj tędy, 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 tędy. Jeden do góry, jeden po drodze. Hit, hit. Ale mnie trafił. Dawaj mi tu stazę. Otwórz ją. Ale mi wpadła kulka w rękę. Dobra, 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 patrz tu. Patrz tu, uważaj tutaj. No. Dobra, zdjęty. Jest następny tu dalej. Ta na 12, centralnie na wprost. Tam ucieka dalej, jak widzisz. Dobra, uciekł. Do przodu, do przodu! Dawaj tu! I naokoło, dalej, dalej idźcie, szybko, szybko!
Obkrążaj tam, obkrążaj. Tak, flankujcie. Lepiej zmienić maga, bo już trochę kulek wystrzelałem. I teraz wejdą tam pletki.
Tam idą, tam biegnie.
Tu nam chcą plecy zrobić, słyszę ich. Zamieniliśmy się stronami. Ale śmiesznie. O, jest Marcin. Dobra. Aj, kurde. Uważaj, uważaj! Z prawej, tam! Trzymaj mi to, no! Dostałeś? Ulecz go! Bądź nisko na nogach, ulecz go! Ulecz go! Przepraszam, nie powiedziałeś. Staza. Jesteś? Uważaj na Oskara. Tu jest Oskar. Centralnie 12. Strzela do mnie, masz go. Bardziej z prawej. Ucieka do lewej.
Hit! Hit! Ach. Na jakim etapie cię zdjęli?
No.
Co tam się działo, powiedz, o.
No, Armagedon.
<laughs> Okej. Dobra. Wejdź wyżej, wejdź wyżej. Idź tu przy linii u góry. Już coś się tam dzieje. Już jest kontakt tam u góry. U góry jest gościu z prawej, będzie na daleko. Bo mnie widział. Także podchodź na spokojnie. Już mnie chłop widział tu. Bardzo prawdopodobne, że zaraz mnie wyjmie. Albo mnie nie widział. Okulary na głowie są. Hit! A, no nie mów, że nie dostałeś. Aj, tak czułem. Z prawej nie wyszło. Trzeba teraz lewą iść. Dwóch jest na pewno po prawej. Dwóch powiedzmy na środku. To dwóch mogę spotkać gdzieś tu z lewej. Okej. Okej. Wydaje mi się, że go widać. Chłop mi zniknął z pola widzenia. Tu już mam dwóch z prawej. To jest problem. Tam jest jeden po skosie. No będę miał wszystkich zaraz. Mam nadzieję, że tu nikogo nie ma, bo biłem się z jednym typem. No to wjeżdżamy, panowie.
Hit! W replikę dostałem. Jak tam? Na dole czysto? Idź górą, ja pójdę dołem. Musisz widzieć na daleko. Hit! Trup! Dobrze pilnowaliście tej prawej. Ani razu tędy nie przeszedłem, kurwa.
Trzeba było strzelać od razu.
Przerwa między rundami, tymczasem chłopaki z gazówkami.
To nie jest gazówka, to jest AEG.
<laughs> A pokaż tą swoją, gdzie masz gazówkę? No już schowałeś, jak po kamerę poszedłem. <laughs> Chłopaki normalnie ogrzewali na ognisku. No grzej tego maga, no co?
No co, już ogrzany.
<laughs> Mi się nie rozładuje, nie rozładuje mi się.
Zobaczymy, jak się materiał rozładuje.
A wiecie dlaczego, widzowie? Bo mam 2200 iPower Dean z Taiwangana i taka replika, człowieku, taka, z takim akumulatorem może iść na największego Milsima.
Wow.
48 godzin i spokojnie można strzelać.
Ale ty nie chodzisz na Milsimę przecież.
No a ja tylko takie czteroosobowe w Stargardzie.
Nie nadaje się do Milsimu.
Nie, Milsimy nie nadają się na mnie.
No, dobrze powiedziane.
Oj, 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 co musisz dłużej trzymać, słuchaj, zagrzej bardziej.
Myślę, że to w ogóle już nie ma sensu. Trzeba wziąć inną replikę.
A nie wystarczy bateria?
A nie wystarczy ci lepszy gaz?
No wystarczy, ale nie ma.
Ale będzie.
Ale będzie.
Patrzcie, tu jest cała ekipa, nie? Wiadomo, AEGI te sprawy. A tam patrzcie, dwóch gości z gazówkami grzeją się, kurwa.
Nie no.
Nastąpiła lekka zmiana podziału. Dzisiaj całą strzelankę walimy, kurde, w mniejszym składzie, nie?
No.
Chłopaki mają ciągle jednego więcej, ale jest dobrze, nie ustępujemy. Jak wrażenia na pierwszej strzelance?
Dobrze, fajnie.
Coś tam ustrzeliłeś?
No, nie za dużo, jedną osobę, ale teraz kompletnie ślepy jestem.
Zdarza się pamięci nawet tym, którzy długo strzelają.
No. A no ta, w goglach to jest przerąbane.
No, okulary, parujące okulary, najgorsza sprawa.
Ni to ogle, ni to okulary.
No.
Kup sobie normalnie okularki, a nie gogle, to jest jedna rzecz.
Chcesz powiedzieć? On ma podwójną szybką antifojo.
Idziemy, panowie.
To nie fucking
Dawaj, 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 dawaj. Ale numer. Znowu to samo co na początku. My poszliśmy w lewo, chłopaki w prawo. Jest kontakt. Idź szerzej z prawej. Obejdź go. Wyjąłem tego góry. Oho. No i jest kontakt. No, jesteśmy po strzelance. Mój pierwszy raz na żwirowni. Niedaleko Dobrzan. Było bardzo fajnie, ciekawy teren. Wszystkie akcje się udały. No i też wyszło śmiesznie, bo AEGi pokazały swoją wyższość nad gazówkami. Zobaczcie. Stokowy, UTR. Nic, tylko kupować i brać. Strzela w każdych warunkach. Minus 8. Potwierdzasz temperaturę?
I minus 8 lajków na razie jest, więc uzupełnijcie się brak stanu.
On kłamie.
Kto kłamie?
I w tym filmie będzie wiele kłamstw, które będziemy prostować w komentarzach.
Oszczerstwa?
Także widzowie,
Proszę dać komentarze.
Zapraszamy na Watch Together.
bądźcie gotowi i czujni na...
Bądźcie czujni. Strażnicy gazówek nie śpią. <laughs> Niestety gazówki zimą nie istnieją, widzicie? Tylko AEG, tylko AEG. Fani AEGów piszą komentarze pod filmem.
To jest więcej niż pewne, że będę dalej w to grał. Nawet kiedy mówią o nas źle. Na mordę kuda. To ja i moja grupa. Idziemy po swoje. Każdy z nas wie, w którą podążać stronę.